Cześć i czołem, witam wszystkich. Znowu mnie północ dopadła. W pół do trzeciej nowego czasu. No ale muszę pokazać, że udało mi się dospawać ostatnią kryzę i trójkąciki ze strzały. Także jest już maszt kompletny. Teraz tylko skręcać do kupy, jak to się mówi po góralsku, razem z tym. No i tutaj są dwie rury, które też już są z kryzami. Także maszt jest, można powiedzieć, skończony. Jeszcze zostały niuanse łapy do hydrauliki, ale to już później, jak, jak nabędę hydraulikę. Także to tyle z newsów i do zobaczenia wkrótce. Do zaś. Pa, pa.